Ślub od pierwszego wejrzenia. Finał szóstej edycji coraz bliżej. Kiedy dowiemy się, kto przetrwał? Fani ślubu od pierwszego wejrzenia niemal od początku szóstej edycji typują, kto postanowi wziąć rozwód. Do tego, abyśmy poznali decyzję uczestników, zostało już naprawdę niewiele czasu. Emitowany obecnie szósty sezon Ślubu od pierwszego wejrzenia rozpoczął się siódmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Eksperci tradycyjnie wybrali sześciu uczestników, a z nich stworzyli pary, które poznały się dopiero na ślubnym kobiercu. Chociaż wielu widzów programu jest zdania, że szósta edycja ŚOPW należy do wyjątkowo spokojnych w porównaniu do dram, które miały miejsce w poprzednich sezonach, w bieżących odcinkach także nie brakuje ogromnych emocji. Kropka Ślub od pierwszego wejrzenia sezon szóstego. Kiedy dowiemy się, kto przetrwał? Data ostatniego odcinka. Tym razem w szczególności obrywa się Kasi, którą eksperci sparowali z Pawłem. Mimo że mocno iskrzyło między nimi na weselu, już po ślubie uczestniczka zaczęła wycofywać się z relacji i przyznała, że wszystko dzieje się dla niej odrobinę za szybko. Kasia odpowiada jednak na krytykę, podkreślając, że to, co widać w telewizji, nie jest pełną prawdą na jej temat, a w jej obronie stanęły także pozostałe uczestniczki programu. Kropka. Mimo to widzowie nie wróżą przyszłości małżeństwu Kasi i Pawła, natomiast dużą szansę dają Anecie i Robertowi, którzy już dnia ślubu zdają się mieć ze sobą bardzo dużo wspólnego. Nie brakuje między nimi także czułości. Zagadką pozostają wciąż Julia i Tomek. Chociaż nie widać między nimi za dużej chemii, są bardzo siebie ciekawi i otwarci na swój związek. Jak potoczą się losy par? Szósta edycja Ślubu od pierwszego wejrzenia ma składać się, tak jak dwie poprzednie, łącznie z trzynastu odcinków. Oznacza to, że finałowy odcinek w T V N zostanie wyemitowany trzydziestego listopada, natomiast na playerze powinien być dostępny tydzień wcześniej, już dwudziestego trzeciego listopada.